Kusek, no.
Jaki lag.
<laughs> Kurwa.
No cofaj, chodź, nagrywamy, no ja już mam nagrywam leci, go live, gościu.
Dobra. Dobra, <laughs> to siema po raz drugi. Ze strony Fikusek, jestem dzisiaj sami.
No siema.
No i Gabi.
Siema.
I kolejny napad z nowego D L C, najfajniejszej serii na świecie. Dziękuję za wszystkie suby, lajki, dzwony. U chłopaków też możesz dać w sumie. Ale ja podziękowałem od swojego serca.
No sam masz, sam jesteś dzwon.
Nie, dzisiaj dostałem suba chyba. Albo nie.
Ale jesteś dzwon. Pa, jakiś mini suppressor leci.
<laughs> Jak nie myślę, że go prze przewiercisz, nie?
Ale fajna to Valkyria, bez kitu.
Że nie spodziewałem się, że tak blisko będziecie.
Ładnie wygląda.
Tam jest Helka, to strzel najpierw do Helki.
Ja też. Ja nie mogę niczym strzelać.
E!
A. No to też.
Jezu, Fabian jak nawala.
O kurwa, w ciebie prawo.
Rozwal wszystko.
Ej, ale... Jezus, jakie D P I to jest chujowe!
Sorry, ale Helka nam zleciała policyjna, więc nas tak przetrąciła.
E, dobra, biegnę tam.
Fajnie, że to ja nie strzelam, bo mogę coś wszystko nagrać fajnie. Dobra, to jest już nasz, więc uważaj.
Jak coś, to biegnę.
Możesz do policji od razu napierdalać, nie ma problemu, fajnie.
Kurwa, co? Pierdolam do Gabrysia.
Dobra, ja to bym odleciał wyżej, bo nam rozwalam Helkę za szybko.
Dobra, koniec, uciekamy.
Jezu, D P I to jest na serio.
Koniec!
Ja muszę kręcić tym jak...
Skup ogon!
Nie wiem, B M W w pralce, nie?
Pomóż dostarczyć ładunki terenu do warsztatu tuningowego.
Nie pozbywajcie się Walkirii, może się przydać jeszcze.
No tu coś jest.
Ale ona się siu robi, nie? Tak jakby. Takie dźwięki.
Kurwa, coś nas widzi. Bez kitu ja muszę czternaście okrążeń zrobić, żeby... Co to kurwa jedzie? Jakiś gang nas goni?
Dobra, no. Bez kitu. Musimy trochę wyżej chyba.
Nim się nie ma co przejmować.
Ej, no, nas coś cały czas wykrywa z dupy, chociaż nie jesteśmy w żadnym zasięgu.
Plus.
No właśnie, teraz trzeba wrócić do miasta jak coś.
Mhm.
O, już nas nie wykrywają, chociaż byliśmy w ich zasięgu, to w ogóle też było dziwne. Jak nie byliśmy, to
Teraz
Hela.
nas wykrywa.
będzie... Teraz będziemy do
Nie, może za nisko jedzie.
Nie wiem.
banków szli.
Albo coś zacięte jest.
Ale fajny napis armii jest chyba.
W ogóle tyle powtórek już mam, nie?
G T A?
<laughs> Najlepsze było to jak, no, jak mówisz, że cię pały gonią i coś tam.
G T A? A, no to było najlepsze.
I to przecież na powtórkę.
<laughs> Jak rozbi... No, ale mogę tego nie wstawić jak chcesz.
Nie no, ja nie wiem co tam było już.
Ja też nie pamiętam.
Nie no, wrzucaj, nie ma problemu, gościu.
Ja wiem, że się śmiałem i się chujowo dusiłem.
Ja się śmiałem też. I skoro było śmiesznie, to wrzucaj.
Gabriel, jestem taki wolny.
Dewer jak powiedział chuj ci w dupę, to...
I w ogóle ten, ta helka jest tak wielka, zobacz, to kurde zabiera trzy pasy ulicy.
No.
To jest kurde, a ja mam takie dwie, nie? Za friko, za cenę jednej.
Kurde, trochę mi cię wepchnie. Gdzie ty chcesz wylądować?
Czekaj, to nie to miejsce, zapomniałem, że to nie napad na kasyno, nie? Tylko nowe D L C.
Dobra, w sumie można być w locie. Gabi odpala next. Kurwa, mnie brzuch boli.
Simon, nie dzwoń do mnie.
Ról.
Jest, mi ciebie trochę tnie.
Nie? Ale...
No tak się poruszasz jak taki robot.
Aha, że w grze. O Jezu, rozłączyłem się.
No, no, no.
Szkoda.
K D J. Masz te ładunki do napadu na bank, zajebiście.
O, to mów ty.
Jesteś fajny. Kocham cię.
Zapiszcie.
E, chcesz wyskoczyć po maka?
Tu jest mak?
<laughs> Patrz, jak zaparkowałem ładnie.
No, ej, bez kitu.
<laughs>
Dobry pilot. O, piesek Santa.
I pay attention. Fleets and banks are all equipped with
Sesanta.
E, teraz musimy się dostać do takiego miejsca.
alarms that go right to the L S P D. Trigger that shit, and those fools will be on you before you even get your hand in the cookie jar.
Ło! Nie mówiłeś, że billboard jest nad nami.
<laughs> No bo nie wiedziałem w sumie.
But we got a plan. The client used to work there, so he's supplying the right kind of signal jammers. That way you got a couple of minutes before the alarms reach five oh.
I teraz najlepiej by było, nie w tym momencie, tylko jak będzie kolejna rzecz,
I'm sending you the location of the stash.
Tylko może
przygotowania.
You're looking for a bunch of cell phones and a duffel bag in the trunk of a car.
zadzwoń po swoje jakieś auto, bo ja bym schował to Valkyrie i później do wezwał.
Grab 'em, get moving.
Bo nie przynotałem.
Ale ty zrobiłeś już jakieś cięcie?
Mamy cztery... Nie?
Our contact said the security
Wow.
No jeszcze
Ja też nie,
systems are going down for
skopci.
ale to było
maintenance soon,
Panie!
epickie.
but not for long.
Jo, epickie gówno wybuchamy!
Soon as you got 'em, just sic the jammers on the
Co?
Aha, dobra, to zobaczysz u mnie odcinek, nie?
alarm boxes outside the banks.
<laughs>
No, u mnie to ty kurwa na dachu stałeś.
I'll let you know when it's time.
E, dobra, wzywaj to auto, nie? Już tu pod nami teraz.
Jezus! Gdzie ty jesteś?
No ja ląduję właśnie.
O...
Dawaj auto, mechanik.
Czekaj, gdzie ty kurwa jesteś?
Mechanik. Mechanik.
Ale gdzie ty kurwa jesteś?
Na środku ulicy zaparkowałem, no mechanik.
No poleciał tu.
Ale...
Aha. Tam ja.
Jak... Jak mnie ciebie nie ma.
No
No bo...
Coś
to poleciał gdzieś.
Ja jestem trochę dalej, troszeczkę tylko.
coś się odwala z tą grą?
Spokojnie.
Ty u mnie kuźwa byłeś przed chwilą tam! O kurwa, nie chciałem strzelić.
Ej, przejechał mnie, bo schowałem Walkirię. Kumasz? Miałem Walkirię, to stał i czekał, a schowałem Walkirię, to nie przejechał.
No bo wtedy się ciebie bał.
Coś, macie. <laughs> W sumie racja.
Kto by chciał przyjechać, tylko patrzył na helkę z działami.
Dobra, bierzcie samochody i lecimy.
Chodź.
No mamy jakieś. Ale nie, dobra, nie.
Po mnie. Uber na miejscu, chodź.
Jechanie z nami to jest X D, nie?
Co?
<laughs> Nie wiem, ty przed chwilą u mnie wylądowałeś piętnaście kilometrów stąd, nie? Ja wysiadam z twojego...
Nie no. Tu patrz po prawej na tym skrzyżowaniu, gdzie jest, nie? To tam wylądowałem, typie.
To nie wiem, zobaczymy na odcinku.
Tu, w tym miejscu. Tu, tu była helka.
No u mnie była dalej, nie? Ale... No.
Dobra, weź tam nie ćpiej, jajo. Ty ze spadochronem wysiadłeś wtedy?
Nie, właśnie. Normalnie jest ten. Z buta.
Gdzie ty? No to...
I się dziwię, czemu wtedy ciebie nie ma.
Tamtędy dobrze jechałeś generalnie.
Aha.
All right, maintenance just started. You ain't got a lot of time to
Fajnie nagrywam
Nie musiałem patrzeć na...
plant those jammers outside the banks.
odcinek.
Mechan... Kurwa, ten sam.
W sumie to jednak nie dobrze.
Every bank that's got one of these is gonna be much easier to hit.
Co jest?
My kind of business plan.
Chuj z buta, to, to jest misja samobójcza, ale...
Nie idźcie już, nie ma sensu.
Czemu?
Patrzcie, pojawiły się teraz banki, no nie? Widzicie? Na mapie?
Nie, nie.
Pasow... Jak nie?
Ja mam zielone gówno, tam muszę odebrać.
Kropka.
No to tu są te banki. To wy musimy się rozdzielić i wszyscy lecieć w te sześć miejsc. Musimy się rozdzielić, no nie?
To każdy po trzy.
Osobno.
E, po dwa.
Masz...
Każde po dwa.
Tylko że ja mam tylko jeden bank na mapie.
Na przykład...
Jak kurwa jeden bank?
No tylko tu zielone mam.
No to tylko to zielone. To weźmy to może.
Odbierz zagłuszacze sygnału, no to jest w ogóle, nie?
Plus. O, teraz dopiero są banki.
Aha, to wy najpierw to weźmiecie.
Teraz są banki z nami.
No.
Ja nie mam, muszę się to wziąć.
Gabi troluje.
Tak.
No kurde, jest mało czasu.
No, dziesięć minut, pośpieszcie się.
Weź z nami swoje coś.
Jo, mam swoje coś, o. Już. To jakie bierzemy?
Ja jadę A.
To kurde, gdzie Gabryś?
Ja jestem D na przykład w tym momencie.
No to weź jeszcze E i C.
Jak, D, jak debil.
Ja polecę do... Kurwa, czemu on jedzie A, do A?
<laughs> Powiedziałem już.
D jak dywer.
A, B, to czekaj. A, B, C, D, E. Ale to nie jest sześć wtedy. Nie. To...
Jeszcze F.
No to Ga... Fikusek, ty weźmiesz F. Tak ci przypadło, no.
Nie no, ja tam polecę do F, bo jest trochę daleko chyba. Bo ono jest chyba w centrum jeszcze, nie?
Nie, on wziął A. W sumie to ma daleko. Do jednego. Nie wiem. No Sandy jest F.
E, wiecie co, ja wezmę na pewno to na zadupiu, czyli F.
No.
No, ja wezmę na, na zadupiu.
Masz D jak debil, F jak fiut. Dobra.
F jak Fikusek.
No, no to w sumie też raz.
<laughs> Fikusek.
Ej, jaki słupek mnie potrącił. Słupek mnie potrącił, wiecie, no.
<laughs> On ma nogi.
Ej, jestem na hita teraz, nie?
Jak dojedziecie na miejsce, to ogarniacie sobie, jak to wygląda.
Właśnie co trzeba zrobić?
Jestem teraz na... Jestem na hita przed napadem.
E, musicie pójść i zagłuszacz sygnału tam zategować, tylko żeby was kamera nie widziała.
Kurde, ja mam taką miejscówkę, że ja nie wiem gdzieś.
I nie strzelajcie do tej kamery, błagam was.
Czemu?
Bo was będzie policja gonić. A my nie mamy czasu.
No.
To jak?
Tylko
Kim cudem mnie ta kamera nie... To jest kamera, widzowie, nie? Ja... Widzieliście, gdzie byłem, nie? Zresztą, no. Także G T A dobrze działa, no. Pewnie.
jak oni ustawili to A, żeby kuźwa kamera mnie widziała? Przecież to, to nie ma sensu.
Ej, to miało być sześć napadów na bank, a nie zagłuszacze jebane.
No bo najpierw dajemy zagłuszacz, a później możemy na nie napadać, no nie?
Jakie... No nie, no kamera teraz mnie widzi! Zajebiście, nie wiedziałem, że ona jest kurwa ruchoma.
No je.
No bo jest ruchoma i o to i chodzi.
Pierdolę, kurwa mać.
Gonią cię!
No.
Zobaczysz na mnie na odcinku, u mnie na odcinku, jakim cudem mnie nie gonią, nie? Gdzie są te głupie zagłuszacze?
Mogę po Lestera zadzwonić?
Nie wiem.
Właśnie chyba nie. Ale spróbuj, spróbuj.
Spokojnie.
Ej, ten zagłuszacz jest chyba gdzieś na górze.
No, jest jeden taki na parkingu chyba.
Ja pierdzielę, ta gra jest w dupie.
I ten back. Proszę, wiedź.
Ja, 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 ja lubię strzelać, a nie jakieś zagłuszacze. Kurde no. Kto to wymyślił, zagłuszacze? No nie?
Payday completed.
Strzelać.
No właśnie, poprzedni odcinek to było strzelanie.
Ja z... Jak poprzedni, jak u mnie się go nie ma.
No u mnie też nie, ale się okaże, że usunąłem go.
Ale u mnie nawet nie jest nagrany, nie? I znowu kamera mnie jakoś dziwnie wykryła. Jak sobie przebiega pod kamerą, chociaż to nie ma sensu, bo ona jest trzysta sześćdziesiąt, nie? To, to, to ona kurde nie widzi. What the fuck.
Dobra, policję zgubiłem.
No, ale to jest G T A przecież.
Ale ona jest trzysta sześćdziesiąt, tego się nie.
Okej, ostatnie zostało E.
Serio, wam tak szybko poszło?
No i fajnie.
Jak kurwa useless jestem.
To jest E, a nie F, to nie jest ostatnie. A jest ostatnie, no. To ja nie wiem. To ja idę po E.
Jezu, ja zgubiłem się w laboratorium Dextera.
To laboratorium. Ja żadnego Lestera Dextera nie znam.
Lester Molester.
On cię nie zmolestuje.
Dobra, uciekam stąd. <laughs> Na pewno?
Nie.
No się bałem. <laughs> Trochę cringe'owe w sumie, ale dobra. Gdzie, gdzie jest las? Na E? No to coś jest.
A na zdrowie gdzie? <laughs>
Dobra, jesteście szybcy. Coś beknął?
No ja. Znaczy ja, ja biorę E, ale też beknąłem w sumie, no.
No to każdy z knotnego.
A czy... Aha, teraz, ma, teraz z nami musi opuścić teren i gotowe.
No ja mam
To ja,
I można napad
niebieską torbę
zrobi...
robić.
totalnie niewidoczną, nie?
ja zrobiłem tylko jeden, nie? Ja jestem taki useless.
Już misja, wow, no i fajnie.
Dobra.
To teraz przygotowanie czy napad?
Napad.
Napada.
Napad?
A napad się pisze przez U, o otwarte czy zamknięte?
Ej, dobra. Na, na napad musimy się podzielić.
Alt plus F cztery.
Na napad musimy się podzielić. Po dwa bierzemy, po dwie literki bierzemy.
Ain't that beautiful, y'all?
Ja biorę F, ja biorę to na zadupiu, a wy?
All the jammers are up and running. By the time five oh figures out what's going on at one bank,
Co muszę zrobić na tym napadzie?
No, okradamy właśnie te sześć banków, które odwiedziliśmy przed chwilą.
you'll be on to the next one.
Zapamiętałeś, gdzie to było?
Czyli tam, gdzie postawiliśmy?
<laughs>
Tam, gdzie postawiliśmy?
Tak.
No. Ale tak się nie dzielimy, nie?
Bo te zagłuszacze nam pozwolą, te zagłuszacze nam pozwolą okraść te banki przez jakiś czas, jak w kasynie macie, żeby nas nie wykrywali przez jakiś czas, no nie?
To jakoś sensowniej. A ja nie chcę nic mówić, ale wiem, kto zjeba napad, już nie?
Ja.
<laughs> No.
Bo ja nie ogarniam. Ja mam do środka wejść?
Nic nie ogarniasz nigdy.
Dobra, chodźcie do środka do mnie, bo inaczej was nie zaproszę.
Kurwa, gdzie ty jesteś?
No zaprosiłem was.
Nie, czekaj, ja, ja wejdę z buta, bo już jestem blisko.
Dobra.
Uzupełnijcie sobie zasoby i jak będziecie gotowi, to mówcie.
Co to znaczy zasób?
A ja nie używam tego.
No to.
A te żelki twoje.
Nim dwa.
Ja nawet nie zjadłem żadnego.
To dobrze.
No ja też nie. No to jest nudne, trzeba klikać M i się tam...
Plus.
O, jest Fabi.
Jestem.
Też jestem.
I jeszcze z nami.
O, jakie białe. Tak.
Wiesz, czego się najbardziej boję? Że nikt tego nie będzie chciał oglądać i będzie zero subów.
Ja będę oglądał.
W sensie wyświetleń.
<laughs>
Zero sub? No już masz, załatwione.
<laughs> Nie, w sensie wyświetleń zero.
Ja będę wyświetlenia robił.
On, on się będzie wyświetlał.
Zaprosiłem.
Ej, ty masz w ogóle plakat X A dwadzieścia jeden na tym. No, warsztacie.
Ja?
Gabryś.
Dzięki.
Cwaniak. Nie, nie chcę być cwaniak.
Ale czemu ja nie dostałem zaproszenia, halo?
Jak nie?
Lamus.
Jak tak?
No tak o.
Lamus!
Bez kitu u mnie, u mnie jeszcze jesteśmy my, ale nie ma zaproszonego nika.
Serio? Fabian jest u mnie.
No jestem cię na warsztacie, ale nie jestem zaproszony do... Tak.
No to masz w telefonie pewnie.
Czekaj.
Nie ma.
To nie masz. I co teraz?
Teraz?
No.
Teraz jest zaproszony.
Zajebiście.
G E K F. Ta najlepsza ekipa.
Najlepsza dru- drużyna, lepsza niż...
Jak... I, i zaproście mnie do niej.
Aha.
Ciebie tu nie ma?
No jestem w winiarzach.
No ale ciebie nie ma w G E K?
Powinienem być?
No tylko nie masz jako główną pewnie.
Moje ekipy. Nie jestem. Jestem w jakiejś dziki z piwnicy.
Ale typ.
Nie jestem dzikiem w piwnicy.
Okej, fajnie. To weź wyjdź z tej piwnicy i zacznij napad.
To, to nie wiem, kto to robił.
Dodamy ci później. Znaczy po... ten... No...
A jeżeli ty, widzu, chcesz tu dołączyć, no to nie wiem.
Do G F U?
To napisz, że z nami nigdy nie lami.
Chyba cię boli.
No, ale...
O, te, Terry Garcer? Co to, co musimy tylko to brać? Tryb swobodny. No tryb swobodny.
Właśnie można inne auto? Ale to fajne wygląda, fajne fajne nine.
Aha, bo mi z nami zniszczył samochód. No tak, zapomniałem.
Co ja? Nie, masz dowody?
<laughs> No właśnie, to już było poza odcinkiem. W sensie, nie było czegoś takiego, gościu. Co ty mówisz?
<laughs> Nienawidzę cię, Ej, ja cię nie zniszczy. A no faktycznie, dobra, jo. Ale nie, to nie było poza odcinkiem, ja to zapisałem se.
<laughs> No, no ty tak. Jaki fajny moment.
Właśnie, teraz, teraz jak wleci następny funny moment, kurwa, dopiero jak się G T A skończy teraz, będę wrzucał G T A przez jakiś czas, ale ten.
No kurwa mać, to jest twoja najlepsza seria, widziałeś te wyświetlenia?
E, momency będą jak tylko, jak tylko będzie czas. Pierwszy, pierwszy film jaki będzie następny to będzie momentów.
Ale Mazda.
Tak, ja jadę Mazdą.
A czemu my nie?
A wy będziecie mieć inne auto, jak sobie kupicie.
A ty chujowo jeździsz, już ten krawężnik został.
No właśnie, kurwa, co to było?
<laughs> Jak zadrifcił! <laughs>
All right, here we go. Let's get this crime spree
Dobra,
Dobra, to jest na
started.
jadę.
Pick your first target and start
czas już, czy nie?
Nie.
driving. I already got K on the line.
Podzielmy się wtedy.
Dobra.
Jeden, weź ktoś jeden E D, jeden
What up, though?
We sent you the location of them fleecers.
C B, jeden A F. O kurwa,
Hit them in
Dobra, ja mogę
to chujowo.
whatever order you want.
tu wjechać, ale chuj wie, co ja muszę tu zrobić.
Y'all drive like the bad motherfuckers I know you are.
Ej, zróbmy tak.
You're gonna be in the next bank before they even know you out the last one.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zróbmy tak. Jedna osoba D C, druga B A i trzecia E F.
But look out. They marked the bill so we won't be spending
Co ja muszę tu
Ka- każdy
that
zrobić? Normalnie z
będzie miał taką samą
cash.
bronią wejść?
odległość.
Let the client deal with laundering that bullshit.
No wbijaj z bronią.
Gabriel, gdzie ty jedziesz?
Any signal jammers you got on them banks will delay the
No F.
Ej, to Fikusek, zostaw mu ten bank, on będzie miał tego najbliżej.
alarm making the call to five oh. That'll keep them writing driving citations while you out there making
Dobra. Niech już robi.
A co ja muszę zrobić?
bank.
Co ja muszę zrobić?
Literally.
No, idź na tyły i okraść ten bank.
Go in hot like a motherfucker.
Chyba.
Kurwa mać.
Roast them bitches if you want to.
A co?
I don't give a fuck.
Ty, ale wiesz, że już czas leci, a my nie nawet nie jesteśmy przy punktach?
You already got the jammers turned on.
Yeah, but skip the line, y'all. The cops won't stand the dock for long.
Dobra, lecieć.
Ja... My to zjebaliśmy, trzeba było od razu jechać, a nie zaznaczać punkty.
No właśnie. Ja to zjebałem w chuj. Ja nie wiedziałem, że na tyły muszę iść.
No ja też. A ja nie wiedziałem, że już czas leci. Ja sobie stałem i wybierałem bank.
Policja zawiadoma cię za milion godzin.
<laughs> No,
To ja...
No, ona po prostu nas zacznie gonić dopiero za tyle czasu.
chciałem, że tak było.
Ja mogłem, kurwa, nie wchodzić jeszcze.
When you pull up, head right to the back. There gonna be bands inside the vault.
Mniejsza z tym.
I ja mam jakieś tłumiki? Nie. Aha.
E, nie mamy, ale nie są nam potrzebne.
Remember you got them thermal charges if any bullshit get in
Dobra, biorę gotówkę pierwszą.
I tak nas kamery
your way.
Alarm,
by widziały.
Blow the hinges off of something.
minuta, policja goniona, aha, fajnie.
Fuck.
Ale my się wyjebiemy chyba.
Ty na pewno.
Jak?
No. Z moim H P.
Brawo, Fabian.
Dziękuję. To nie było trudne. Teraz dopiero zaczną, zaczną się schody. To gdzie ja muszę jechać?
Na kolejny jaki najbliższy, wyjebane.
Y najbliższy, najbliższy.
Albo na.
Nie, ja już na C jadę.
Dobra.
A ja nie mogę zbierać tego hajsu? Aha, fajnie, fajnie to jest ustawione, trzeba przejść do tyłu, nie?
Może.
Jakby nie mógł sięgnąć stamtąd, nie no, gra zajebiście masz.
<laughs> No.
No ale bez kitu, zmarnowałem chyba z dziesięć sekund chodząc dookoła stołu.
Bo rąk nie masz chyba. Jak się wchodzi na A? To na górze jest?
Co?
Ta, ten bank jest na górze chyba, ja? Ten C.
Nie.
C, a nie wiem.
Aha.
Nie, on jest na dole.
Ja pierdolę.
Tak, nie wierzę nigdzie autem.
To mi tak pokazuje chujowo. Już wjechałem.
To zjedź. Bo on jest właśnie, tylko tak w głębi jakby, nie? On jest na dole, ale...
Dobra, jeszcze cztery banki zostały.
No, już widzę.
Ja już jestem w jeden.
No, już też jestem drugi.
I fajne zagłuszacze, ale dźwięk alarmu jest, nie? Jak mi to zrobić?
No! X D. Dobra, zaraz będą power gonić.
Police, motherfucker! Łapią cię za ptaka?
No, już policja już się bawię.
Trzy gwiazdki jak coś.
All right, the police on their way, fool.
No, no.
You better start hauling some ass.
Dobra, easy, przecież ja już zgubiłem. A tak serio to... Ale fajnie to jest zrobione, pan samo poboczne, nie? Jak w Need for Speedzie się.
Fajne są te misje.
Co?
Ta, to D L C generalnie spoko jest.
Zajebiste.
Krytyk z nami ocenia pozytywę, no. Bez kitu.
Ja w poprzednim odcinku. Mam rejda.
Co w poprzednim odcinku?
Keep it pushing, baby. Daddy need them racks.
Nic nie było. Nie, nie udowodnisz.
Na materiale.
No bo <laughs> nie, bo nie było materiału z tego, jak narzekałem.
You at the next one? Back of the building is where it's always at.
A w sumie nie pamiętam już. To było pół godziny temu. Nie mam do tego głowy.
W ogóle, czemu chłop, który ten... Do którego przyszedłem go okradać jego bank, nie? Wchodzę z famasem w łapie, a on... Siema! Hej! <laughs> Dzień dobry!
Chcesz pożyczkę?
<laughs> Chcesz pożyczkę? Ta, ja już na tyły pójdę, nie będę przeszkadzał, nie?
No, ja już sobie samemu wezmę hajs, nie musisz pomóc.
Ta, nie ma problemu. Jezu, jakie głupie. O nie, zapomnieliśmy o jednej sprawie, nie?
Nagrywki są jak coś.
Dzień dobry.
Nagrywki są jak coś.
Roxy, jesteś na odcinku.
O, dzień dobry.
<laughs>
No.
Ej,
Dawaj.
Kie-
zapomnieliśmy kompletnie o takiej możliwości.
Ta, znakomicie. Jeszcze trzy, coś? A nie, jeszcze jeden, to w drugą stronę działa. To kto nie obrabował?
Kiedy jest czas...
Go away, go away, go away.
Just one more bank and we can wrap this shit up, y'all.
Kiedy jest czat nagrywki, <laughs> to nie nagrywki.
Ale profesjonalnie wyszedłem z banku, gościu, jak profesjonality i profesjonalista.
Ale za drzwiami?
Ej, ja już mogę uciekać, nie? Bo i tak ten...
They ain't fucking around out there.
Ktoś jedzie do A, nie? W sensie...
Now, are you driving or are you driving?
E, ja jadę, ale ja mam driftowóz, więc trochę mi to zajmie.
Yo, you gonna let them cops think they catching you?
A czemu to jest driftowóz?
Bo tamtego mu wysadziłeś.
A to czemu my mamy te?
No w sensie on pewnie też by mógł, ale
A bo to są podstawowe, jo? Zawsze się dostaje.
No.
Tak. Lepsze to niż zapierdzielanie z buta, co?
<laughs> Jak to rowerem, no. No.
No nie wiem, obok mnie jedzie Dominator na przykład, nie? Taki bym sobie wziął.
Z rowerem, no. Ale fajna to Audi, no. Podoba mi się.
Ale head! One ten.
Ej, bo mi policja nie chce gubić jakoś.
One tap machine. No bo pisałem, że trzeba jeszcze jeden bank, co zrobię.
A ja rozbijam sobie furę zamiast kurde uciekać.
Nie. Co wy robicie?
Jadę.
Siem...
Staram się gubić opały. Aha, fajna gra.
Weźcie kurwa, przyjedźcie tu i mnie ochroniajcie.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Na napadzie? No, przeżyjesz, bez przesady.
Ginę.
Wybiegasz, zabijasz dwóch, wsiadasz do auta i ela, nie?
Au!
Chłopie, ja mam pięć kilometrów tam.
Czemu ja mam różowy G P R S? Ja mam trzy kilometry. Ale tam nie jadę. Bo rob- lubię mieć nudne odcinki.
No widzicie? Jak oni mnie nie lubią? To skandal. Ja chciałem być dobrym kolegą.
A bo ty tam sam jedziesz, Jezu.
No ja tu sam już jestem.
No i fajnie. A ja sobie jeżdżę po polu golfowym się obok.
Pragnę tylko przypomnieć, że byłbym tam, jakby mi z nami nie wysadził audycji.
Fajnie.
Ja weź... Ja jej nie wysadziłem!
Ej, a można tą Mazdę zrobić jakoś nie poddriftowo, tylko coś normalnie?
No mogłem, ale wiesz, chciałem mieć jednego driftowca.
Well done, y'all. We did good.
Też będę chciał.
No kto by nie chciał.
We bank robbers.
A ja już gubię Ela.
Hell fucking yeah.
Też.
Just a fucking shame we can't spend none of these notes.
A Fabi też pewnie zaraz.
You know they marked.
Kurwa, z nim walczę, ja nie mogę wyjść z tego banku.
I would have laid these bitches out on my sheet.
Zabij dwóch, wsiądź do auta i odjedź, tak zawsze robimy.
Me and my girl, shit, we would have had a good ass
Gościu, to jest piętnastu.
No ale ja, to,
time.
Umieram.
ja, ja też miałem, ja miałem dwudziestu, ale zabiłem dwóch, wysiadłem, wsiadłem do auta i wjechałem.
I got some bands in the safe. We gonna have plenty fun anyway.
No i przecież mnie goni, bo się nie skupiłem na jeździe.
Nah, you talking, baby girl. <laughs> Okay, once we get to those Armenian money
Kurwa, zajebiście zrespiłem, wypierdolę.
A ty zginąłeś.
launderers, we gonna cut this call dead.
Jedno życie jest, kurwa.
Don't you be calling us for a while, all right?
Gabryś, jesteś tam, bo ja do niego nie zdążę dojechać.
And make sure you don't roll up on my man with any heat on you.
Eee, mam drift.
That'll kill the mood and this whole deal in a hot motherfucking second.
Chuj, oni dostali bombę po cycach. Czekajcie.
Mam driftowóz.
Ty kurwo! Dobra, żartuję.
All right, you gotta head to the
Ja się nie dzielę.
Weź jakiekolwiek auto, nie musisz do tego fikusek wracać.
drop of the cash. Sounds like five oh gonna do every motherfucking thing to stop you, though.
Wróciłem do banku.
Eyes open.
Kurwa, SWAT mnie goni.
We got this.
Spierdalać.
Almost done.
Dziesięć gwiazdek?
O kurde, pięć sekund.
Dziewięć gwiazdek? Gdzie? A pięć! Dobra, nie, to jest ten.
Wiecie w ogóle, żebym przejebał ten napad, wiecie dlaczego?
Yo, how we doing with that heat? Keep shaking them off.
Prawie mnie jakiś kurwa błazen, co wyjeżdża z banku, którego przed chwilą napadałem, wyjeżdżał i mnie prawie potrącił.
Hey, babe, you gonna tell us about that dude who put us onto this? What beef he got with Fleeca?
<laughs>
Get this. He caught his wife getting her back blown out by the boss.
A ten co kurwa robi?
And then the motherfucker fired his ass.
A ja zgubiłem.
That's cold.
Not as cold as wiping out half the franchise in that state in one go.
Ja sobie jakoś uatrakcyjnię mój odcinek w sumie.
But that shit was
A Fabi, ty co?
Ja
close.
Albo czekaj, bo tam z
spierdalam.
Motherfucker, all right.
autostrady mnie zobaczy.
I met him having the best night of his life at the music locker. And after he get paid out here, I bet you that motherfucker be right back in that bitch ordering a bigger
Nie wiem jak mam spierdolić od pięć gwiazdek. Wypierdalaj, kurwa.
Jedź do żółtego
motherfucking bottle for his ass.
Zaraz dzwonię do Lestera.
punktu.
<laughs>
Jedź do żółtego punktu, to po pierwsze, a po drugie to ci samo usunie się,
Nie mogę.
I czemu mam napisane dostarcz pieniądze klientowi?
jak będziesz pusto.
Serio?
No bo masz nie dostarczyć klientowi.
Ale wcześniej nie miałem. Chyba że nie widziałem.
Bo zgubiłeś policję, dopiero wtedy ci się pokazało.
No właśnie nie, gubię ich cały czas, mam miganie.
Aha.
I cały czas tak miałem te miganie, więc nie wiem, ciekawe.
No ja cztery i pół kilosa mam. Dobra, ten odcinek...
Ja mam dwa.
Ten odcinek jest bardziej toksyczny.
Jak to chcesz, nie przeknąłem się ani razu.
Cztery.
Nie, dobra, raz. Ale to jest... Tam, nic takiego.
Jak oni mnie zauważyli? Nie byłem na tym radarze. G T A pięć. Nie mam innych wytłumaczeń.
Jestem na dole, dobra. E, zgubiłem!
Ja sobie właśnie koło policji przejeżdżam. A ty czemu skręcasz? Co to kuźwa jest za łeb?
Gonią cię znowu?
No.
Słyszę policję.
Fajnie, że...
U ciebie.
No. Kurwa, dednij.
Nie wiem, czy mogę jakoś pomóc.
Ale heady, gościu, jaki one tap machine!
Ej, ma, jakie masz auto? A, masz, dobra, bo myślałem, żebyś wsiąść się do mojego.
Okej, heady. Czekaj na powtórkę sobie.
Dobra, weź hedzie. A to drifce.
Ej, nie mo... Ej, ja się...
Fadzio!
Ja nie mogę policji przy...
Motherfucker hit a stack of banks and gets away with it?
Ten coś. Do tamtego punktu.
You really something else, motherfucker. And by you, I mean we.
Gabi.
Ej, kto nam w ogóle daje te napady?
All we gotta do now is meet the client and give him these marked motherfucking bills.
Gabryś, fabuła, coś tego.
Yy, czuję.
Amen to that shit. Strong finish, y'all.
Dobra, najpierw muszę uciec gliniarzy, nie mogę przejechać do tamtego punktu. Mi pisze.
Ty jesteś, w ogóle cały czas się mijamy, nie? Raz ty górą, raz ja dołem i tak w kółko.
No.
Ja nie, ja, ja, tylko że ja już mam zgubione. Ja mogę ich zablokować w sumie.
Nie, już nie zgubię.
Cię Helka widzi jakaś, czy nie?
Jak na razie mnie nikt nie widzi.
Look, my man ain't the talker type, but the motherfucker always on time.
Znowu się minęliśmy, ja pojechałem tu, a ty tam. Kurwa, to się zjebiste.
You need to swap these dirty bills so we can get some clean ones so we can start spending.
Jak na razie mnie nic nie widzi, ale też nie chcę mnie zgubić.
To jeśli już do celu, chodź za mną.
Ja nie wiem, gdzie cel.
To chodź za mną. W drugą stronę. Autostradą. Sandy Shores.
Kurwa mać. Czekaj, najpierw chcę to zgubić, gówno. No zgubcie mnie, no pięć minut ja już jadę do, bez policji na ogonie, no.
Nie no, dawaj.
No ile można?
Ja sobie jeździłem po tym parkingu nadziemnym po prostu, wiesz? Piętrowym. Zgubiłem.
Teraz jestem sobie na jakiejś górce.
Fajnie, że ja maski nie mam.
Dobra, ja rozumiem pięć gwiazdek, ale no bez przesady, właśnie mnie zgubcie.
Czy mam jakieś okularki?
Dziękuję.
Nie, nie mam nic. Aha.
Dobra, dwa kilosy mi zostały.
Hey, babe, you hear that?
What? I don't hear nothing.
Jak po tym odcinku ja już chyba nie nagrywam, nie?
That's what I'm saying. I think we lost the police.
Spoko.
Kurde, głodny.
Bless up, fools.
Motherfucker się...
It's time to cash out.
Ała, rozbiłem się. Ej, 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 ej.
Ja na miejscu, wy już widzę blisko.
Co ty się śmiejesz, Fikusek?
Jak ty nazywasz odcinek?
Tak, D L C.
No. Co? Dobry pomysł. Tylko chciałem jakiś przytak dać, na przykład, nie wiem, kotki z anime połykają pistolet.
Czemu koty miałyby połykać pistolety? Teraz sobie to wyobraź po prostu spokojnie.
<laughs> Nie, nie głupi pomysł. Nie.
No bo ty jesteś głupi.
Poprzedni odcinek, co wstawiłem na YouTube, nazwałem Fikusek bez memes twój stary, nie? Więc...
Widziałeś to parkowanie?
Fajnie stary.
Widziałeś?
Po prostu chciałem, żeby...
Widziałem, jak chciałeś moje auto.
<laughs>
Kurwa. Ktoś inny wjechał.
Wiesz, że ja stałem za tymi dwoma autami i mnie lekko przesunąłeś?
<laughs> No wiedziałem właśnie. Ale <laughs> ja w ogóle maski nie miałem. Czemu on ma?
Ja też.
<laughs> Żeby klienci nie widzieli.
<laughs> pięć tysięcy dostałem, ale bieda.
Gościu aż trzy tysiące expa. Weź tam, nie narzekaj. Ja.
Dobra, to teraz C S albo LOL.
Teraz to koniec odcinka, tam się żegnaj, panie.
Dobra, to y, mam nadzieję, że święta wam mijają dobrze i będzie...
Nie ma świąt.
Święta wakacyjne.
<laughs> Tak. Więc nara.
No.
Bye.